Zrobili to. Zrobili to! Cześć, witajcie w Hype Trainie Pociągu do kultury. Nie, przepraszam, powinienem bardzo się entuzjastycznie. Cześć, witajcie w Hype Trainie Pociągu do Popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj... Jak zwykle Natalia, cześć. Dobrnęliśmy do końca Lokiego i dzisiaj umówimy sobie szóste... i tutaj wjeżdżają spoilery, spoilery, kochani. Jak coś, to oczywiście ten odcinek jest spoilerowy, więc tak już teraz wiemy, że to nie jest koniec Lokiego. To jest koniec pierwszego sezonu. Tak i nam więcej Lokiego najlepiej na Wiecie. Tak, po scence jakby po pierwszych napisach, po tej jakby planszy końcowej, planszy końcowej, po tej tyłówce jakby było zapowiedziane, że Loki powróci w drugim sezonie, co ma zresztą jakby sens tutaj, ponieważ jeśli to miałby być wiesz, jeden zwarty sezon serial, to to by było za mało. Ten finał. No szczerze, że tak w połowie odcinka miałam takie Oj, czy oni zdążą to jakoś sensownie zakończyć? Czy będę musiała narzeknąć na ten odcinek? Tak. Ale nie. Z tym, z tym zakończeniem nie ma narzekania na odcinek, tak naprawdę. Wiem, że niektórzy mogą być jakby zawiedzeni tym, że dwa ostatnie odcinki to była akcja, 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 cały czas coś się działo, a tutaj mhm. trochę stonowaliśmy i było dużo więcej dialogów i monologów. Tak, dużo ekspozycji, ale wydaje mi się, że to wszystko. Ja, ja troszkę podzielam jakby te takie jakby za niepokojenie tym finalnym odcinkiem czy jakby finalnym odcinkiem nie no finalnym odcinkiem pierwszego sezonu co nie ale wydaje mi się że jakbym miałbym pretensję gdyby to by tu był ostatni odcinek i byśmy nie mieli zapowiedzi drugiego sezonu. Ale skoro teraz mamy już potwierdzone oficjalnie, spoko. Jeśli tego będzie Ta, więcej, będzie to, to, to można to traktować równie jako połowę sezonu. Ale aczkolwiek pomimo tego, że ten odcinek był dosyć spokojny, to wprowadził on nam tyle rzeczy do uniwersum Marvela, które będą szutować na przyszłość. A i dostaliśmy najważniejszą rzecz, którą wszyscy... Znaczy... Był, w sumie głosy były podzielone, część chciała, część nie chciała, ale dostaliśmy e, pocałunek Sylwii i Lokiego. A myślałem, że powiesz od razu o naszym głównym, nowym złolu, jakby, który stoi za wszystkim. Ale tak, dostaliśmy pocałunek Sylwii i Lokiego. I zanim się... Zból, znaczy, e, e, nie wiem, jakoś za, za często tego problemu nie widziałem na internecie. Nie widziałem, żeby ktoś się burzył o to, że jak to? Przecież to jest niemoralne. Dlaczego Loki się całuje z samym sobą właściwie? Jakby, Właściwie generalnie, znając Lokiego, to to jest super ekstra. Przeczytałem, ko przeczytałem, ko przeczytałem, przeczytałem komentarz w internecie. Taka, sy taka sytuacja nie ma szans jakby wydarzyć się w rzeczywistości, więc Okazanie tego w serialu nie jest problemem. Przejdźmy dalej. No taka prawda, w sumie. Ja tam, ja tam się zemocjonowałam jak się całowali. To było super. Ale to, to też, jakby w kontekst tej finalnej sceny, czy tej jakby relacji między nimi, też jest dosyć ważne, ponieważ Loki, jakby wykłada swoje serce dla niej prawie, że i mówi, że, no jakby tak dzieli się swoimi uczuciami. I jest, widzisz, to co mówiła chyba w poprzednim odcinku, że myślałeś, że to wszystko jest Loki, tak. który sobie planuje, kombinuje, a okazało ja się, mam że na ja... Tak, ja mam przekonana, że to Loki zdradzi, a tak naprawdę to w sumie Sylwii zdradziła. Czyli nadal Loki. Tak. <laughs> tylko nie ten. Ale tak, rzeczywiście, no, Sylvie, Okazało się, że to Sylwii jest... Znaczy, ja też by, nie byłbym taki w stu procentach przekonany, że ona nie czuje żadnych emocji co do niego, po prostu... Ja czuje, tylko... Po prostu ona ma... ona ma jakiś swój nadrzędny cel, który jakby, no, jakby jest z nią od dzieciństwa, odkąd została przejęta przez TVA i ona, tak jak mówiła wcześniej, przed. Wejściem do tego zamku czekała na ten moment przez całe życie, więc nadrzędny cel jest no. dla niej. Aczkolwiek widać, że działa mocno pod wpływem emocji i nimo, i nie wiem, to jest dziwne, że to Loki jest w tym odcinku, tym rozsądnym gościem, który mówi: Nie, może nie zabijajmy kanga, bo mamy postać kanga w tym odcinku. O której też. Nie wiem, było, było dużo mówione już wcześniej. Jakby... Że może się pojawić. Mieliśmy info, że Jonathan Majors no został prawdopodobnie obsadzony jako Kang. I tak, rzeczywiście pojawił się w tym, w tym serialu po raz pierwszy. Mamy taką troszkę zwariowaną wersję takiego Szalonego naukowca, takiego czarodzieja, który siedzi w wieży i knuje. rzeczy. No, właściwie to taki, dla mnie on był taki, yy, istra, taki strasznie luzacki, taki tak. ziom, ale Tak, tak. To, taki, troszkę, taki troszkę mu tam odwaliło od nadmiaru wiedzy, powiedzmy. Tak, ale jak wiemy, to, że Sylwis zabija kanga, mhm. nie oznacza, że nie dostaniemy więcej kanga. Tak, ale widzisz, to, ma, to, to, to mamy trochę kanga Schrodingera, ponieważ mamy kanga i nie mamy kanga, ponieważ e, kang w, tej, w tym wydaniu jest. Dosyć taki nie, niepodobny do Kanga, którego znamy z komiksów, aż tak bardzo, nie przypomina tego takiego top Topzwula, tylko takiego troszkę świrniętego gościa, ale no jednak został wprowadzony tutaj, ale teasuje nam to, że jeśli go zabije, jak, jakby jeśli go zabiją Loki i Sylwii, to pojawi się o wiele więcej jego, ponieważ mamy całe opowiadanie jego backstory, w którym opowiada, że musiał się zmierzyć z innymi kangami i jakby rządzić nad nimi. I, i mamy zatizowane to, że była jakaś wojna multiwersalna już wcześniej. Mm -hmm, tak. I że warianty, które przyjdą, będą dużo bardziej niebezpieczne od niego. I to, to ma sens w kontekście tego, co ma wiemy, sens. kim może być kang. I co, co ciekawe, poni ponieważ e, z tego, co pamiętam, to podobno Majors też został obsadzony jako Kang w tym w Ant manie Quantum Mini i to Czyli jakby ten tam, Kang tam, nam się tam, tam było jakby potwierdzone, że tam się pojawi na pewno przez Marvel Studios, mhm. co nie? A tutaj jakby to, że się pojawił w Loki, to jest pewna niespodzianka. I całkiem możliwe, że tam już będziemy mieć tego innego, jakiegoś groźniejszego kanga. Który I będzie... teraz jest pytanie, czy drugi sezon Lokiego wyleci dopiero po AntMenie? Nie mam pojęcia, to jest właśnie bardzo ciężka kwestia, bo Ant-Man je, Ant że... jest zaplanowany na luty 2023, a Loki sezon drugi na, nie wiem, bo Też może jeśli, mi... jeśli coś już go kręcą. Albo przy trwają przygotowania, to one są tajność miliard i nie wiem, powiedzą o nich najprędzej w poniedziałek, bo w taka jest czas na embargo mm -hmm. do spoilerów jakby seriali Disney Plus. Ale jest bardzo możliwe, że dostaniemy najpierw Antmena, a po Antmenie wleci drugi sezon Lokiego i będziemy mieli tego kanga już w filmie i on znowu będzie w serialu, więc jakby. Mm -hmm. Albo Też, to może... będzie w ogóle. Jakieś... Zupełnie inny, inny kang. wariant kanga. Tak, mhm. tak. jakby możliwe, że, że trafi nam się tyle, tyle wariantów kangów w MCU, że kto wie, oj, kang namiesza w MCU w najbliższych latach. I to jest w ogóle ciekawe, jak bardzo zbudował nam MCU na przyszłość ten serial. W ogóle jestem aż, aż mi cierki przeszły na samą myśl o tym, jakie dostajemy możliwości. I w sumie, kurczę, mamy nowego. Ten aktor, który gra kanga, nie jest mi jakoś super znany nie wiem czy powinnam Lovecraft go Craft kojarzyć. County. Ostatni e, no to, Ty no chyba to, oglądałaś no, tylko pierwszy odcinek. Tylko oglądałam co? pierwszy odcinek, więc jakoś tak mm -hmm. specjalnie nie kojarzę tego aktora. A to będzie aktor, który no, będzie jednym z najsłynniejszych aktorów y, na świecie. MC bo MCU to robi z aktorami. Tak. Więc, jakby przyzwyczajcie się do tego nazwiska, bo ten pan na pewno będzie dużo częściej. Tym, ten odcinek miał dużo ciekawych wątków. To, że w ogóle na, na początku, gdy przybyli do tego zamku, przywitała ich Miss Minutes, czyli jakby ona jakby jest w porozumieniu z Kangiem. No tak, wychodzi na to. początku wiedziała. Tak, Miss Minutes wiedziała wszystko od początku, na dobrą sprawę. Później nawet przekazuje Renslayer, że on, on coś, ona coś powiedziała w stylu, że. E, Nie informacje chciałam, a ona dostałaś te informacje, których potrzebujesz. Tak, które on chciał, żebyś wiedziała, co nie? Mhm. A nawet Renslayer mówi, kto to jest on? Czyli jakby wiemy, że ona nie knuje razem z Kangiem. Ona... Nie, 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 no. No To, co mieliśmy jakby potwierdzone, powiedziane w poprzednich odcinkach, tylko tutaj jest potwierdzone to jeszcze mocniej, że jakby ona, ona jakby broni porządku dla samego, dla samego faktu, że uważa, że to jest słuszne. Tak. tak, swoją drogą Mobius nam jakby TVA pokazuje tym żołnierzom TVA że no ona nie jest, że to po prostu są warianty, pokazując, że ona jest nauczycielką w szkole, To, tak. to ta bardziej Hunter, ta B-15, tak? Tak, ale to mi się wydaje, że ona to robi po porozumieniu z nim, więc... Tak, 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 jasne, jakby, jasne, no. jasne, że tak. I ona jakby pokazuje też innym żołnierzom i innym strażnikom w TVA, że albo tam moment, jak przybyli do tej szkoły, a tam była Renslayer jako ten właściwy wariant, która jest nauczycielką po prostu w normalnej szkole, jakby... Nie też nie jest zbyt miła. Te, ale w sumie ma taki... Renslayer z TVA i też ma taki vibe trochę takiej nauczycielki, co nie? Takiej, no, która... Moim drogą ciekawe, gdzie ona poszła. Tyle rzeczy się działo, że Renslayer to w tym odcinku było dla mnie najmniejsze zmartwienie. Tak, ale była chwila, pogadała z Mobiusem i nagle otwarła sobie ten m, portal, i przeszła i w sumie gdzie ona jest. jest zakończenie jest też dosyć... Zakończenie jest może nie jakieś bardzo imponujące, ale wprowadza nam, buduje właśnie nam podbudowę pod drugi sezon, ponieważ Loki został odesłany do TVA przez Sylwii. Wraca i spotyka Mobiusa i właśnie tą B15 i okazuje się, że oni, oni go nie znają. Kim jesteś? Tak, właśnie? jest w innej linii czasowej, w innym TVA. Al tak mi się wydaje. Albo w innym TVA, albo coś zostało namieszane w TVA. Nie wiem, właśnie to też jest możliwe, to co mówisz, że rzeczywiście to no może popatrz. być inne TVA i to też jest Tak, no bo, no bo w innych, jakby w tym TVA, w którym oni byli, były posągi łoczerów, yy, tak? Hmm. Time Tych Time Keepers, nie nie, watcherów. Tam, nie nie Watcherów, Time Keepersów. A tutaj mamy posąg Kanga. Tak, tylko właśnie zastanawiałem się, się, się na początku. TV. Ja pomyślałem, że to jest, wiesz, nagle przez, tą, przez te zmiany, jakie tam zachodzą, nagle się zmieniło coś w tym TVA, ale wychodzi na to, że rzeczywiście to może być inne TVA. Zobaczymy, drugi sezon został zapowiedziany jakby w pierwszej scence po napisach. Nie ma innych scenek fabularnych po napisach, jakby hmm. nie ma żadnych tam gościnnych występów czy coś w tym stylu, ale mamy zapowiedziany drugi sezon, nie mogę się doczekać. Jeśli to będzie, wiesz, w podobnym okresie co Ant-Man, Trójka, to właśnie może mieć sens, że tam będziemy mieć Kanga, będziemy mieć drugi sezon Lokiego, albo to w ogóle może być niepołączone, tak jak gadaliśmy wcześniej. No, ale powiem ci, że... znaczy wydaje mi się, że to będzie inny Kang, że to będą, bo on od razu powiedział, że tych wariantów Kanga jest cała masa i wydaje mi się, że mimo tego, że seriale trochę nawiązują do filmów, to one jednak trzymają się na uboczu, bo jednak Oj, wydaje mi Oj, się... poczekaj! No. Nie, jeszcze do tej pory, tak? Że to trochę. Znaczy, wiesz, wydaje mi się, że to. Że może to nie do końca będzie tak, że musisz oglądać serial, żeby obejrzeć film. Wydaje mi się, że to będzie szło w równej linii, ale nie będzie się tak do końca z bardzo ze sobą krzyżować. I, że... nie masz racji już zupełnie, Natalia. Jeśli. Wanda Vision to jest bezpośrednia podbudowa pod doktora Strange'a dwójkę i hi historia Wandy później będzie. To jest dokładnie powiązane ze sobą. Nie da się tak? jednego bez drugiego znaczy... oglądać. Nie, i Fajgi zawsze mówił, że filmy i seriale tym razem będą powiązane ściśle. Okay. Halo, na listopad 2020 22 d Marvels, bezpośrednia kontynuacja Kapitan Marvel oraz Miss Marvel, która będzie w tym roku na Disney+. Plusie. Nie da się jednego eee, oglądać bez drugiego. Tak, faktycznie masz rzeczy. Tak samo zakończenie Czarnej Wdowy daje nam genialną podbudowę do w sumie też serialu Hawkeye. Okay, tak, no? w drugą stronę faktycznie też, ale a, a, znaczy w tej chwili możesz sobie tego, tego nie zdawać sprawy i możemy tego aż tak bardzo nie czuć. Ja rozumiem jakby, dlaczego tak powiedziałaś, ale to jest okay, kwestia nie, przyszłości no, ale się masz najbliższych miesięcy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I tak jak mówiłem wcześniej, ten odcinek by mnie nie zadowolił, gdyby to był finał serialu. I mhm. to by było dla mnie za mało. Jeśli to jest finał sezonu, sezonu ok okej, okay, naprawdę dosyć dużo zbudował ten odcinek, ale na pewno pod kątem akcji ludzie powiedzą, że czwarty i piąty odcinek był, były lepsze niż ten. Bardzo się cieszę też swoją drogą, że to będzie, będzie drugi sezon, nie tylko ze względu na to, że to tak, powiedzmy, ten ostatni odcinek był taki wolniejszy, ale też, że ci bohaterowie wszyscy są świetni, że tam mamy tak świetne charaktery postaci. No, jasne, Loki'ego już znaliśmy wcześniej, ale mamy Sylwii, mamy Mobiusa, no hej, to są z... genialne postaci. Tak, jest ich, Ju, już w tej chwili ich brakuje trochę, bo, widzisz o tyle, co Falcona Zimowego żołnierza, WandaVision, te wszystkie postaci, które tam mamy w tych serialach, jakoś będziemy widzieć już w przyszłych produkcjach MCU. To właśnie z Lokim to nie jest takie proste, bo o tyle co Kang rzeczywiście będzie się przewijać przez całe MCU, to cała reszta nie ma specjalnie miejsca w MCU, w tej chwili przynajmniej. Zobaczymy, jak będzie w no przyszłości. Fajnie. Znaczy, znaczy na to, jakby jeszcze wczoraj, jakby ktoś się mnie zapytał, to by nie mieli, a teraz mają drugi sezon Loki'ego. A później. Bardzo się ciekawe. Zobaczymy. Jestem ciekawy, bo to też jest sprawdzian dla Marvel Studios. Jak. Wypadnie im drugi sezon, ile zacznie, ile jakby zajdzie się z produkcją, jak to będzie wyglądać. To jest jakby, ja wiadomo, że jest jakby seriale Marvel Studios to jest świeża sprawa. Pierwszy wyszedł dosłownie w tym roku, w styczniu. A już ale... mamy trzeci, chciałam powiedzieć. Tak, już mamy trzeci i kolejne w drodze. Ale to też jest ciekawe, jak właśnie podejdą do sezonowości swoich seriali, bo oni jakby też traktują to wszystko jako takie małe produkcje fabularne, jako takie rozłożone na odcinki filmy fabularne troszkę, powiedzmy. Ach. Tyle emocji w sumie w takim dość spokojnym odcinku. I... Tak, tyle się kryje i... za tym, jak tak się pomyślić. Ale pomyśli wiesz, najlepsze i... jest to, że w sumie, wiesz, no, spodziewaliśmy się niektórych wątków, a i tak cały czas czułam takie podekscytowanie. Podobało mi się też w sumie jeszcze to, że Kang nie powiedział, że jest Kangiem tak, tak. bezpośrednio, tylko tam używał różnych swoich synonimów. To też było świetne. Więc jakby... Ale wszyscy wiemy, że to jest Kang i będzie nam się objawiać w kolejnych produkcjach MCU. A wy? Dajcie nam znać jak wam się podobał ten odcinek, jak wam się w ogóle podobał cały pierwszy sezon Lokiego. Ja właśnie zastanawiam się czy mogę tak publicznie mówić, ej będzie drugi sezon Lokiego, bo póki co wiesz, jakby to fajnie jak się ludzie przekonują o tym, że bo dopiero po obejrzeniu odcinka, że ej ale, będzie drugi sezon. Ale że nas oglądają dopiero jak zobaczyli. Nie tak, tak, tak. Ja wiem, ja wiem, że wszyscy, którzy oglądają to wiedzą o tym, ale tak zastanawiają się ogólnie, więc dopiero chyba wieczorem zacznę o tym mówić tak gdzieś publicznie, bo i tak A, wszyscy. Bo i tak wszyscy będą o tym mówić, jakby o, nie oszukuj, nie oszukujmy się. Dobrze, dajcie nam znać, jak się Wam podobał ten odcinek. Nam się podobał, tak jak zresztą słyszeliście. Napiszcie w komentarzach, wpadajcie na naszego Discorda oraz zasubskrybujcie nas, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Zabrałem Ci tak o tym Discordzie, co? Tak, ale ja za to powiem, że jutro o godzinie 20 zapraszamy Was na live'a, jak już tradycyjnie po każdym serialku, tak. serialiku MCU. Tak, będziemy my, <laughs> będzie Radek, będzie łysy z Marvela, dlatego wpadajcie. Link będzie jakoś później na kanale, ale w każdym razie jutro czwartek 15 o 20 zapraszamy Was na live'a. A jeżeli już dziś chcecie sobie pogadać o tym odcinku, zapraszamy Was na grupę Disney Plus Polska. Tak, tam będzie wątek spoilerowy. Link do wszystkiego znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Jutro na lewie. Na razie. Pa!